Cześć i witaj na jedynej w swoim rodzaju recenzji wideo Garcinia Cambogia dla Polski. W tym wideo zamierzamy dowiedzieć się o najważniejszych aspektach tego oto suplementu na odchudzanie, zarówno o zaletach, jak i wadach tego produktu, dzięki czemu możesz zdecydować, czy jest to dla Ciebie dobre rozwiązanie, czy też nie. Więc zaczynajmy. Co to jest? Garcinia Cambogia jest małą dynią w kształcie owocu, która rośnie w południowo-wschodniej Azji. Podstawowym związkiem czynnym w Garcinia Cambogia jest Hydroxycitric Acid, znany jako H C A, który jest uzyskiwany ze skórki owocu. Badania pokazały, że ten silny związek chemiczny może hamować wchłanianie się węglowodanów i zakłóca tworzenie się tłuszczu. Jak to działa? Suplement ten pomaga kontrolować procesy metaboliczne, które zmieniają nadmiar węglowodanów na tłuszcz. Zachęca to kalorie, aby były bardziej wykorzystywane jako energia i rozwijały masę mięśniową. Suplement ten nie jedynie powstrzymuje tworzenie się tłuszczu, ale również bardziej efektywnie spala tłuszcz. Główne korzyści. Suplement ten zachowuje się jako podwójny pogromca tłuszczu, który hamuje apetyt i zapobiega przed tworzeniem się tłuszczu. Innymi słowy, produkt ten posiada dwie główne korzyści. Po pierwsze, powstrzymuje Twoje ciało przed pochłanianiem większej ilości pożywienia, a następnie zmusza Twój organizm do rozpoczęcia pochłaniania rezerw tłuszczu, pomagając w spalaniu kilogramów w niesamowitym stopniu. Bezpieczeństwo. Tak długo jak nie posiadasz nadwrażliwości pokarmowej na podobne owoce do dyni lub koncentrat owocowy, wtedy Garcinia Cambogia jest dla Ciebie odpowiedni. Z kilkoma badaniami klinicznymi i analizami, poza tym dodatkowo został wytworzony ze stuprocentowo naturalnych składników, produkt ten jest bezpieczny w użyciu. Dodatkowe korzyści. Garcinia Cambogia pomaga w kontrolowaniu poziomu serotoniny w ciele, która głównie powoduje Twój dobry lub zły humor. Jeśli jesteś szczęśliwy, posiadasz perfekcyjną kontrolę nad swoimi funkcjami życiowymi, posiadasz zwiększone uczucie pełności, więc nie posiadasz ochoty lub pragnienia jedzenia więcej. Rekomendacje. Istotne jest branie suplementu na pusty żołądek, około trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed posiłkiem. Pożywienie będzie oddziaływać suplementem i zredukuje tym samym swoją efektywność. Wady. Aby produkt zaczął działać, potrzebujesz pić od około czterech do pięciu szklanek wody każdego dnia, ponieważ jest to bardzo ważne, aby pozwolić organizmowi wchłonąć suplement w ciągu dnia. Może być to problemem dla ludzi, którzy nie są przyzwyczajeni do picia wody. Jeszcze więcej informacji. W przypadku, gdy jesteś zainteresowany w posiadaniu większej ilości informacji o Garcinia Cambogia lub poszukujesz zaufanego i certyfikowanego sprzedawcy, aby móc go kupić, możesz znaleźć oficjalnego sprzedawcę dla Polski na polska g c kropka com. G C jest skrótem od Garcinia Cambogia. Po prostu wpisz go w swoją przeglądarkę lub kliknij na link w okienku opisu poniżej tego wideo. Po raz kolejny link to polska g c kropka com. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie użyteczne. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na oficjalnej stronie.